Na co dzień związany z Teatrem Nowym w Zabrzu, gdzie można go zobaczyć zarówno na scenie, jak i w roli zastępcy dyrektora do spraw artystycznych. Mowa o Zbigniewie Stryju, który po kilku latach ponownie wrócił do malowania. O swojej twórczości mówi:
To jest tak jak z pisaniem przeze mnie wierszy, poezji. To przychodzi, to sobie przychodzi, ja się nie zastanawiam. Mało tego, ja nawet nie mam planu na obraz. Jak ja staję przed tym lejtramem, to nie jest tak, że dzisiaj narysuję to, namaluję to. Nie. Nie, ja zaczynam bardzo często od tła, od dobrania jakiegoś, skonstruowania koloru i później nagle to tak narasta. To są wszystko zarówno monumenty, jak i przedmioty. One nie są malowane z natury, jednakowoż one gdzieś istnieją, bo ja je wyjmuję z takiej emocjonalnej pamięci, że o, gdzieś tam Wybrzeże Zachodnie, taka kaplica, tak się to dzieje. Z przedmiotami podobnie, to są przedmioty z domu mojej babci, z domu moich przyjaciół, gdzieś tam, o, tam kojarzę, że dzbanki były, w jednym woda, w drugim kompot. Tak się to dzieje po prostu.
Miałem gdzieś taki pomysł, żeby prezentować w tej galerii ludzi, takich artystów nieoczywistych. Pokazanie z innej strony, nie? Żeby jakby przełamać stereotyp. I tu Zbyszek mi idealnie w to się wpisał. Z drugiej strony, jak patrząc na jego obrazy, to ma bardzo ciekawą technikę. I to wszyscy zauważyli. Wypracował sobie jakiś własny styl. Pokazuje nam dosyć przekrojowo swoją wizję malarską świata.
Same obrazy są bardzo ciekawe, jeżeli też chodzi o technikę wykonania. Ja na przykład, jako że nie chodzę do szkoły plastycznej jak przyjaciółka, to ja się musiałam zastanowić, jak to zostało zrobione.
Jesteśmy też jakby pod wrażeniem, że on jako samouk ma naprawdę bardzo dobre efekty obrazów. Bardzo nam się podobają jego obrazy i myślę, że wyglądają jak okładki płyt albo okładki sketchy, na przykład plakatów. Ale cieszymy się, że możemy tutaj być.
Teraz jak mam okazję zobaczyć go od innej strony, to jest to takie fascynujące. Jeżeli chodzi o same obrazy, bardzo mi się podoba kolorystyka i mam wrażenie, że to jest po prostu tutaj, to co jest na obrazie, to jest tylko pretekstem do tej zabawy kolorem i do takiego jego świata. I widzę tutaj też i odnajduję jego styl. Dla mnie bardzo przyjemne są te wrażenia.